Mini, smaczek ty mi! Cześć, to ja, Myszka Miki. Hej, Miki. Cześć, Gufi. Co zradził u ciebie? O, tak sobie. Nudzę się troszeczkę. Co u ciebie? O, um, wiesz, właśnie szukam Mini. Nie umiem jej znaleźć. Szukałem wszędzie. Pomożesz mi ją znaleźć? Jasne. Słuchaj, może ona ukrywa się w którymś z tych pojemników. Myślisz? Jasne. Myślę, że gdzieś tam jest. Zobacz, jest pomarańczowy pojemnik. Ups, jesteś fioletowy. O zobacz, są też jajka. Jest jajko czerwone. Jajko niebieskie i jajko różowe. Może masz rację. Może ukrywa się w którymś z tych pojemników albo w którymś z tych jajek. To co? Otwieramy i szukamy? Otwieramy i szukamy. Ale które najpierw? Najpierw jajko czy najpierw któryś z pojemników? Hm, to jest ciężka decyzja. Może najpierw spróbujemy otworzyć jedno jajko. Ok, otwieramy zatem jajko. Ale zaczekaj, a czemu właśnie szukasz myszki mini? Wiesz, szukam mini, bo mam taką fajną nową grę. Jaką grę? Kręgle! Zobacz tam! Wow, kręgle! Do czego one służą? Kręgle służą do grania. Bierzesz takiego kręgla, bierzesz piłkę i tak. Obs, kopiesz tą piłkę i kręgle mają się wywrócić. Ale ja sam nie daję rady, bo ja jestem zbyt słaby i potrzebuję kogoś do pomocy. I tak myślałam, że Mini może będzie pomocna i tak razem sobie pogramy w te kręgle. Może ja bym pograł z sobą w kręgle? Pewnie, możesz też grać. Ale jak już zaczęliśmy szukać Mini, to ją znajdźmy najpierw, dobrze? Okej, okay. zatem szukamy Mini. Otwieramy jajka. Tak. To? Różowe najpierw? Okej, okay, otwieramy. Uoo, uważaj Miki! <laughs> Szybko, przesuńmy je. Jak je otworzyć? Spróbuj poskakać po nim. Okej. Okay. Nie działa. <laughs> Może ja Ci pomogę. Jestem silniejszy. A może ja Wam pomogę? Tak! Tak, pomóż nam. Okej, okay, pomagam Wam zatem. Proszę. Co to jest? To są jakieś cukierki. M&M'sy! M&M's. Goofy! Nie zjadaj M&M'sów! Ale one są takie dobre! Czekoladowe! Nym, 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 nym. Przestań je zjadać! Szukamy mskmini! Okej, okay, już dobrze, już dobrze. Zaraz je szybko wkładam do środka. No. Nie zjadaj więcej M&M'sów! Dobrze, już nie będę. Zabieram wam to jajko. Co teraz? Może otworzymy następne jajko. A może zobaczymy, w z pojemników? Hmm, hmm, hmm. Okej. Okay. Sprawdźmy, któryś z pojemników. Żółty, żółty, otwórzmy żółty. Okej, okay. otwieramy żółty. Chodź, kufi. Tego się nie otwiera. No tak, one są otwarte. W środku są MMsy. Zobacz, Gufi. Tylko nie zjadaj więcej, dobrze? Dobrze, obiecuję. Nie będę zjadał więcej MMsów. Goofy obiecał, że nie będzie zjadał więcej MMsów. Goofy! Przepraszam, już nie będę. Zobaczymy, kto znajduje się w środku. Czy jest tam mi? Głupi, pomóż nam. Jak na razie same M&M'sy. Miki, szybko, pomóż też. Okej, okay, pomagam. Widzę tam kogoś. Kogo tam widzisz? To jest chyba. Zobacz, to nie jest mini. Nie, to nie jest mini. Ale fajnie Ci widzieć, kaczorze Donaldzie. Musimy szukać dalej. Kaczor Donald zatem powędruje z powrotem do pojemnika. Ale nie martwcie się, nie zakupujemy go. Będzie sobie siedział ładnie na M&M'sach. A potem może z nami się pobawi też. Siadaj proszę i czekaj. Dobrze? Uh -huh. I co teraz? Nie wiem. Musimy chyba zacząć otwierać kolejne jajka. Okej, okay, otwieramy kolejne jajka. Czerwone? Czerwone! Pomożesz nam? Proszę? Okej, okay, pomogę wam. Mm, wydaje mi się, że ktoś tam może się chować. Czy to będzie mini? Zaraz zobaczymy. Jesteś to mini? Mini, jesteś? Chyba jej tu nie ma. Chyba nie. Ale zaraz, zaraz, co tu jest? Co my tu mamy? Zobaczcie. To jest bransoletka. Można ją założyć na rękę. Hmm, pasuje mi świetnie. Mogę ją zatrzymać? Oczywiście, zatrzymaj ją. Nie ma sprawy. Możesz ją wziąć. Dziękuję. Coś tu jeszcze jest. Co to może być? Wyciągnijmy to. Wow! To jest auto! Gofi, przestań się wygłupiać! Musimy znaleźć Mini. O no, no, dobrze, dobrze, dobrze! Ale zobacz, coś tu jeszcze jest! To są czerwone M&M'sy! Mm. Gofi, obiecałeś, że nie będziesz ich jadł! No tak, obiecałem, ale i ja obiecałem, że nie będę jadł czekoladowych! A te wyglądają, jakby były tryskawkowe. Gufi, nie wolę zjadać żadnych MMsów. Ani jednego. Ani jednego. Ale jak chcesz, możemy je policzyć. Okej, okay, policzmy je zatem. Jeden. Dwa. Trzy. 4, 5 6, tak! 6 MMMsów! Sześć amenemsów. Sześć Zaraz sadzę je z powrotem do jajka. Obiecuję, że żadnego nie ziem. Dobrze, gufi, sadzę z powrotem do jajka. Pomogłam cię troszeczkę. Dziękuję. Ale wciąż nie znaleźliśmy miszki Mini. Musimy szukać dalej. Może ukrywa się ona w tym niebieskim pojemniku. Sprawdzamy zatem. Mini! Jesteś tutaj? Mini! Halo! Może powinniśmy wysypać wszystkie MMsy. Dobry pomysł! Dobry pomysł, Kofi. Zabieramy się do tego. O, nie! Ten pojemnik jest teraz do góry nogami. I co my teraz zrobimy? Mmm. Może powinniśmy go obrócić z powrotem. O dam radę, dam radę. Pomogę ci. Pluto! Cześć, Pluto! Już dobrze, Pluto. Już dobrze, już dobrze. Jak się masz, Pluto? Ale ty nie jesteś myszką mini. A my ciągle szukamy myszki mini. I jeszcze ją znajdziemy. Pluto! Może poczekasz razem, obok kaczora Donalda? Dobrze, to ja wam pomogę. Schowamy wszystkie M&M'sy z powrotem do pojemnika. Goofy, masz jednego. Szybciutko. O, jak ładnie zjadłeś. Dobra czekoladka? Dobro. Zatem chowamy wszystkie M&M'sy, bo za dużo ich tutaj jest. Z powrotem do pojemnika koloru niebieskiego. Uuu, chowamy je, chowamy je. I pies Pluto siądzie sobie na MMsach obok kaczora Donalda i będzie czekał, aż znajdziemy myszkę Mini. Zgadzasz się, Pluto? Tak. No to szybciutko wskakuj do pojemnika. <grymne> Bardzo dobrze. Musimy znaleźć Mini. Ja naprawdę chcę jej pokazać moje nowe, do zabawy, wspaniałe kręgle. Tak jest. A ja chcę w końcu zająć te kręgle. Musimy znaleźć myszkę Mini. Gdzie ona może być? Może tutaj? Może w tym największym pojemniku chowa się Mini? Szukajmy zatem. Mini, jesteś tutaj? Mini. Myślisz, że powinniśmy wysypać wszystkie aminemsy? No nie wiem, może nie wszystkie. Jest strasznie dużo. To by zajęło bardzo dużo czasu. Ale my mamy dużo czasu. No tak, mamy dużo czasu, ale nie Dobrze, nie krzycz na mnie, bo nie będę ci pomagał. Oj, oj, Gufi, Gufi, wracaj! O! Gufi się na mnie obraził, bo na niego krzyczałem. Mieszkowniki, mm. może powinieneś przeprosić Gufiego? Masz rację, przepraszam go. Już go wołam. No dobrze, dobrze. Już się nie gniewam, ale obiecaj, że nie będziesz na mnie więcej krzyczał. Obiecuję. Pomóż mi, proszę, znaleźć myszkę mini. No dobrze. Mini, jesteś tutaj? Mini. Mini, jesteś tutaj? Pomogę wam. Chyba, znalazłam kogoś! Ale czy to jest mini? Jestem pit! Pete. Pete, cześć! Hej, Pit! Nie jesteś Miki! Mini! Przepraszam, mini! Jesteś Pit! Nie mini! Nie mini! Nie mini! mini. Okej, okay, słyszę! Nie jesteś mini! Okej! Okay. Nie mi! Okej! Okay. Mini. Nie mini, nie mini, nie mini, nie mini. Szukamy mini. Gdzie jest mini? Wiesz, może? Mm -mm. Hmm. I co teraz, myszko Miki? Znajdziesz ty w końcu swoją mini? Znajdę, znajdę, ale trochę mi to zajmie. Odstawmy zatem pita, może tutaj, z boku. W pojemniku poczeka na myszkę. I szukamy dalej, prawda? Szukamy dalej. Wow, wow. Szukamy dalej. Może powinniśmy otworzyć teraz kolejne jajko. Masz rację. Otwórzmy za tym jajko. Jakie jajko zostało? Niebieskie. Niebieskie. Pomogę Wam. O, jest to jajko trochę ciężkie. Ktoś tutaj na pewno się ukrywa. Tada! To nie jest mi. Ale to jest piłka! Jaka fajna piłka! Zobacz, Goofy! A, jaka świetna to chyba jest piłka do golfu. Nieważne do czego. Ważne, że jest niebieska. Nigdy nie widziałem takiej fajnej niebieskiej piłki. Ja też nie. Wyciągnijmy ją. Okej. Okay. Jaka fajna. Goofy, chodź chwilę pogramy? Ale mówiłeś, że nie mamy czasu, bo musimy znaleźć mini. Eeeem, um, no tak, ale chwila nas nie zbawi, pograjmy chwilę. Okej. Okay. Dobra, gramy. Do ciebie, do ciebie teraz, Kufi, łap. Uhu, mam ją, Uhu. A, teraz moja kolej. Uważaj, uważaj, kopnę teraz mocno. Uhu, mam ją, mam ją, mam ją, Kopnij, Miki. Okej, okay, chłopaki. Teraz ja mam Waszą piłeczkę. Mieliście znaleźć myszkę Mini. Szukajcie zatem raz, dwa, do roboty. Ukój, okay. zobaczmy, co jest w jajku jeszcze. Mini! Kofi, <mum> nie możesz mieć O, przepraszam. <mum> Czy jest tam myszka Mini? Nie ma. Są tylko niebieskie M&M'sy. Jest ich bardzo dużo. Wyglądają smakowicie. Niebieskie. Mm -hmm. Miki, skup się. Chowamy te M&Msy i trzeba znaleźć myszkę Miki. Chciałeś jej pokazać swoje nowe kręgle. Zatem szukaj jej dalej. Dobrze, dobrze, już szukam. Kofi, kofi. Możesz zamknąć jajko? Oczywiście, że mogę. Jajko zamknięte. Położymy je tutaj sobie z tyłu. No co? Zostały nam jeszcze dwa pojemniki do sprawdzenia. Jakiego one są koloru? Gufi, wiesz? Um, wiesz Gufi? Tak, wiem. Ten jest fioletowy, a ten jest zielony. Mi się wydaje, że myszka Mini chowa się w zielonym. A ja myślę, że myszka Mini chowa się w fioletowym. Ja ma mam rację. Ja? Czy ty? Ja mam rację. Ja mam rację. Ja mam rację. Ja! Nie ty! Ja mam rację. Ja mam rację. Ja mam rację. Ja mam rację. Ja mam rację i ja ja nie się ze mną! Ty się ze mną nie pójdzie, ja mam rację! Ja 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 ja, ja! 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 Tylko proszę mi się tutaj nie pobić zaraz, chłopaki! Miki! Może i ty masz rację! Goofy! Może i ty masz rację! Zaraz się przekonamy. To co? Które poemnie najpierw sprawdzimy? Zielony. Dobrze, może być. Zgadzasz się, Miki? Tak, zgadzam się. Otworzymy zielony pojemnik. Zaraz go przyprowadzę tutaj. Uch, przyprowadzę, Nie przeprowadzę, przepchnę go. Jestem taki silny, że dam radę go poprzepchnąć. O, jaki ciężki ten pojemnik. Jaki ciężki. Ciężki bardzo. Kofi, pomóż mi. Musimy go przechylić. Naprawdę musimy, ale on jest ciężki. Hmm, no, no może nie musimy go przechylać. Może się tutaj wepsniemy. Wepsniemy? Co to za słowo? No wepsniemy, no. Tutaj tak hops, hops. O, zobacz, widzisz, tak jak ja. I będziemy tak szukać, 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 szukać. Szukać, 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 szukać. No dobrze, ale nie ma chyba miejsca dla nas dwójka. Jak nie ma, jak jest. Szukaj. Szukamy, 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 szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. szukamy. Nie bój się, uratuję Cię, Miki. Oh, już nie toniesz. Okej, okay, to nie był dobry pomysł. Wychodzę stąd. No to co ja mam zrobić? Czekaj, może ja zanurkuję. Ja się nie boję, że zatonę, bo ja umiem pływać. Okej, okay, nurkuj. Uwaga, głupi. Uwaga, głupi. Znalazłeś coś? To, to coś mini? Nie. Co mi się wydaje, że musimy wszystkie M&M'sy z tego pojemnika wysypać. No jak musimy, to musimy. Wysypujmy zatem. Mini! Widzę kogoś, widzę kogoś! To chyba jest mi, to chyba jest mi, chyba miałeś rację, Kofi! Ho, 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 miałem rację, miałem rację, miałem rację! Nie miałem racji! Daisy, witaj, Daisy! Cześć! Jak się masz? Dobrze? Tak. No to świetnie, ale ty nie jesteś mini. Mm -mm. Nie jesteś mini, a my szukamy mini. Nie wiesz, gdzie Mini się chowa? Wiem. Gdzie się chowa? Gdzie, gdzie, gdzie? Powiedz nam szybciutko. Wiedziałem, wiedziałem, że ona się chowa w fioletowym pojemniku. Mini, wychodź! Mini, wychodź! Ona mnie chyba nie słyszy. No chyba nie, chyba za dużo MMsów. Jest w pojemniku, dlatego nie słyszę. Musimy szybko zrobić porządek. Daisy na nas poczeka i możemy w końcu dowiedzieć się na 100%, że Mini jest w tym pojemniku. Ale Daisy mówi, że na tam jest. To ona tam na pewno jest, to już wiemy, że tam jest. No ale nie wiemy, jak nie zobaczymy. No ale Daisy mówi, że tam jest. To musi tam być. Nie, musimy najpierw to zobaczyć. Mm, nie będę się z tobą nie szkodził. Zróbmy porządek! Miki, Miki! Tak? To nie są M&M'sy. Nie? To są... To są jakieś inne cukierki. Mają takie S namalowane. To muszą być skitarze. Pewnie tak. Zróbmy porządek. Pomogę wam. Wszystkie spitelesy wsadzam z powrotem do zielonego pojemnika. Daisy, moja droga, poczekasz sobie na mini w pojemniku, dobrze? Proszę bardzo, przesunę Wam ostatni pojemnik. Można naprawdę tam znajduje się myszka mini. Otwieracie? O, nie otwieracie. Wysypujecie nemsy czy nie? Eee, um, chyba wysypujemy. Co na to? No, chyba wysypiemy. Wysypiemy. Albo zanurkuję znowu. O, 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 nurkuję, nurkuję. Jak ja uwielbiam nurkować sobie we mnęmsach. Chyba ja mam! Oho mini. mini nie chowaj się. Widziałem cię. Może jej pomogę. O -o -o. Nie da rady. Chyba trzeba będzie wysypać te M&M'sy. Jest ich dużo, dużo, dużo. Gdzie ona jest? Ja jej nie widzę. Ale ja ją widziałem. Ona tam musi być. Mini, mini. Widzę ją. Naprawdę się tym głowa. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Ha, jest. Chowałaś tam cały czas. Mini! Stęskniłem się za tobą. Ty się tak nie śmiej. Tylko chodź tu do mnie. mnie. Będziesz się ze mną bawiła. Mam nową grę. To są, zobacz tam, o, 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 moje kręgle. Wow! Podobają ci się? Na pewno jej się podobają. Uważaj, Mini, nie Zdradzaj się! Będziesz z nami grała w kręgle! Chodźcie przódko! Okay. Ale najpierw musicie te wszystkie M&M'sy schować z powrotem do pojemnika, bo nie będzie miejsca na granie. Ja Wam pomogę, bo jestem trochę większa niż Wy i łatwiej mi to pójdzie. <gryw> wam wszystkie, wszystkie, wszystkie. Tyle kolorów. Postawię pojemnik tutaj. Zobaczcie, mamy tutaj wszystkich. Chcecie z nami grać? Mhm. No to proszę, wszyscy wyskakują. Uważaj Pit, bo wywracasz Mieszkał Mini. Daisy, stań sobie tutaj. Kto tu jeszcze jest? Pluto. Kaczor Donald. I to chyba wszyscy. Przesuniemy te pojemniki, zrobimy Wam miejsce. A, też przesuwamy. To co? Pokaż nam teraz swoją nową grę. Tak więc w kręgle gra się właśnie tak. Bierze się piłkę, Gowi, pomóż mi. Ok. I tą piłką rzucamy. Trzy gufi. Ok. Raz, jeden. Jeden trzy raz? Obojętne. Raz, dwa, trzy. Uuu! I nic. Nic się nie stało. Nie wywróciliśmy żadnego kręgla. No to trzeba spróbować jeszcze raz. Mi, może ty mi pomożesz? Złap piłkę! Jeszcze raz rzucamy mocno! Spadła! Mamy ją z powrotem? Jeszcze raz rzucamy mocno! Znowu nic! O! Kaczorzy Donaldzie, może Tobie się uda mi pomóc bardziej? Albo nie, Pit, Ty wyglądasz na silnego. Pomóż mi, proszę. Okay. Ustawmy kręgle jeszcze raz. No, Pit, to działa! Raz, dwa, trzy! Jest! Udało nam się! Uhuhu, uhuhu. Zdobywamy jeden punkt! Gra w kręgle jest super! Podobało Wam się? Do zobaczenia! Pa, pa!